Wam. Dzień dobry widzowie, dzisiaj nagrywam tutaj. Muszę zbudować tu jeszcze, ale prawie cały domek mam zrobiony. Tak on się prezentuje.
Gdzie ty idziesz?
No tak ładnie się prezentuje. No. Idę do twojego pokoju.
Lepiej nie.
A Kiera już jest. Tutaj taki ładny, o, moja ten siostra gra. Zobaczymy gdzie, o, jest tutaj. Dolka Frorka. No, ja mam 56 tysięcy, bo zbierałem, miałem 100, ale o, tu jeszcze Oskar jest. Więc we trzech jesteśmy, we czterech, bo jeszcze Igor gra. Tak, Igor gra? Nie, nie gra, tylko we trzech jesteśmy. I ja. Idę budować. On mi będzie znowu przeszkadzał. O, talerze. Za 1000 zł. No i widzicie, on mi zamyka drzwi. A tak nie powinno być. Nie powinien mi tak robić. No i mi zamknął. Więc znowu budujemy. Tutaj garnki. A nie. No, jeszcze na górze. Za 2000 tu jest. Ja tutaj za 1600. Ja już mam 48 tysięcy tylko. Ja cię kręcę.
Natan bajka leci.
Ja idę zbierać, bo mam za mało kasy.
Masz dużo kasy.
Mało.
Ja mam mało.
Czekaj. O, kupiłem. No czemu on mi zamyka drzwi? Ja zbieram, bo muszę.
Natan bajka leci.
No cicho, ja nagrywam. Nie będę was zanudzał. Będę miał tego. Będę miał 100 tysięcy, to wam powiem. Słuchajcie, nie da się w ogóle dobić do 100 tysięcy. Mam 51 200 tysięcy. 51 200.
Ha, ha, ha.
Chyba się nawdychałam ozonu.
Nie wiem, ktoś mi napisał ha, ha, ha. Po co te kółka są? Takie, takie. Dla ozdoby? O, już mi daje po chyba milion. O, lustro chyba. Tak. Tylko mnie nie widać na nim. Kiara! A, tu, to nie tu. Tutaj. O Jezus, myślałem, że to padł. Ogrodzenie! A nie, basen. Ja mam za mało kasy. A ja mam 91% już zbudowane. Ej, o. Opa. A czemu tu jest tego? Taki szczelina. Ale ja mam pełno kryjówek. Jacie. O. 20 tysięcy mam tylko. Ale fajne, wow. Jakie długie w ogóle. Tutaj to samo? Tak. No tu wyjście. Ja mam tylko 14 tysięcy. Mam 92 dopiero procent.
Wy gracie razem, czy co?
Tutaj. O. O, jeszcze ile z tyłu mam. Ale nie mogę, bo mam za mało pieniędzy. Co muszę zbierać. No. Nie będę was teraz zanudzał. Poczekajcie chwilę. Dobra. Mam 16 tysięcy. To jest maksimum. Maksimum. Czy jak ktoś tam mówi, mam dwie Tesle. Tu ktoś ma w ogóle ten pierwszy domek. Ktoś nigdy jeszcze w to nie grał. To jest pierwszy domek, który ja też go miałem. On jest taki tu. To jest jacht. Patrzcie, taki jacht. To jest ten.
No to dalej będzie mieszkał. A mama też. No co ty, nic się nie wyprowadza.
Ja sobie jadę jeździć.
Chciałem się zapytać, gdzie nie jest. No pewnie. Bianka to się wyprowadzi ze swoimi pieskami, tak? Jeszcze do Marcina i do Natalii. No co to, nie mają góry tam. To długo będą mieli.
O, pojedziemy zobaczyć do nich.
A pani ona pożyczyła, no to córka, tak?
Do niego. Chyba do niego albo do niej, nie wiem. O, tu mają ściany zbugowane.
Ona jest. Ile ona
Osmarkałam sobie palce.
O, tutaj też.
Każda.
Ale jak?
Masz te
O, jeszcze on jeszcze nawet nie zrobił tego wypełnienia tu. Patrzcie teraz. Patrzcie tu, nie? I patrzcie to. Co pójdę? Patrzcie, to jest mój domek. Proszę. To tak. No on jeszcze tego nie ma. Na dworzu, a. Dobra.
Ja będę chodził do pracy, bo
A to co to? Pianino? Aha, ten. To jest piec, wow. O, Tesla tam jeździ. Ale one są wolne. Ja cię kręcę. O! Ale fajny, fontanna taka tutaj też. Wow, fontanna. Mam 621 dolarów. Jadę jeździć.
Głowa to na głowie też ma te chuj.
Co? Jadę za tą tą. Bo ona coś podejrzana jest, a jestem tajniakiem. Ona jest coś podejrzana. Odejdź, typie.
A gdzie ona uciekła?
O, ma już prawie skończony.
Młody tak?
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
A to gdzie ona uciekła wtedy?
Ciężko ją dogonić.
Zgoliła się w borowy to. A to one tam gdzieś jeździ były. Do pieca?
Kurde, nie mogę go dogonić. Albo jej. O, patrzcie. Ja skręci, dobra.
Pierwszy włączę.
No, szybko jedzie trochę. Maksimum. Czyli jakieś 5 na godzinę.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Trzeba pogadać.
On. Dzień dobry.
Tam przełączyć?
Ej, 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 chodź, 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 chodź. Chodź tu, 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 chodź tu, chodź tu, ty wariacie, ty. Chodź tu.
Nie się wkurwił. Mówię, kupuj sobie tego Netflixa, nie? Mówię, a może tak jak ja? A mówię, jak?
Ale mnie zmylił prawie. O Jezus Maria, dobra, w dupie go mam. Jadę sobie do domu budować.
No ale on to tak samo, tak jak ja.
Patrzcie, bo tak to... No nie no, w sumie widać trochę.
A on mówi, ja może tak jak urządzenie, bo no wiesz.
Przodem sobie zaparkuję.
Ja mówię, to wtedy
O, jak idealnie, tylko bardziej do przodu. O, patrzcie. Fuh. Bailando. No nie no, dobrze stoi. Chociaż dobra, podjadę bardziej do przodu.
Zostanie, już będzie płakał tylko raz rano.
O. O, dobra. Ładnie zaparkowałem. Mam 2000 tylko. Na to mi tylko starczy. I na to. I na to. I na nic mi już. 188 dolarów. Ja ogólnie widzowie miałem 100 tysięcy, nie? Kończymy odcinek, bo to będzie trwać wieczność. A 900 dolarów. Moto kosztuje 1000. Kończymy odcinek. Pa, pa!